Welcome back, Ninja.
Siemanko, siemanko, dzisiaj was witam e, w pierwszym odcinku e, z, Hot, z dodatku Hot Wheels w Forza Horizon pięć. Dzisiaj będziemy sobie go właśnie testować. Myślę, że będzie fajny. Dobra,
Głośno.
No dobra, jedziemy sobie odebrać prezent. Tutaj od jakiegoś Marka jest. Zobaczymy, co tam nam tutaj przysłał.
Wow, that's generous. Well, just the spirit of Horizon, isn't it? Shall we send a thank you?
O, nice. Mamy Porsche Taycan Turbo S dwa tysiące dwudziestego. Odbierzemy sobie prezencik. Jeszcze mamy dwie minuty. Najbardziej oczekuję tak naprawdę od Hot Wheelsów tego, że fajnie będzie można rajdować swój własny tor Hot Wheels. Myślę, że to będzie najfajniejsze z tego wszystkiego. Się już będzie. Hmm. Nie wiem, czy możemy sobie pojechać. Dobra. Pojedziemy sobie o tym. Nie, nie tym, o tym. No dobra. Możemy się przeteleportować, ale tu właśnie już niedługo będzie. Myślę, że pojedziemy sobie o tym.
Turn around when it is safe to do so.
Nie chce mi się
In one hundred meters, turn right.
tepnąć tam, to po prostu chcę sobie pojechać. Zobaczyć, jak to auto jeździ. Ma moc. Ma moc. Czy dobrze przemieszcza się w zakrętach? Zdecydowanie tak.
In four hundred meters, turn right. Turn right.
No to jedziemy sobie tędy.
Turn around when it is safe to do so.
Przez takie zakręty.
Recalculating route.
O, jest drift. Ojej. No to chyba za bardzo nie będziemy tekstować. To my sobie po, po prostu pojedziemy. No przyznam, że fajnie się prowadzi. To przypomnę, że on jest w przepustce samochodowej. Jak ktoś ma premium wykupione, to może sobie go odebrać za darmo. A jak ktoś nie ma, po prostu musi sobie kupić. A aut y, w przepustce samochodowej jest dużo. Także jednak tego premiuma warto sobie wykupić. Bo wyjdzie cię taniej, niż będziesz kupować te wszystkie dodatki osobno. To cię drożej wyjdzie. Tak tylko mówię. Byś nie kupował wszystkich dodatków z osobna.
In four hundred meters, turn left.
Bo to po prostu nie będzie się opłacać.
Turn around when it is safe to do so.
Jedziemy.
Horizon Arcade will begin soon. Why not say hello to the other drivers whilst you wait? You have arrived at your destination.
No. No i jak tam Hot Wheels? Hm. A? Huh? What? No i co z Hot Wheelsem? No niby... No. Poczekajcie.